Z tej strony Kalafior, a dziś Tobie opowiemy o faktach, które się dzieją w piłce nożnej. Tu przechodzimy do pierwszego. Pierwszym faktem w dzisiejszym odcinku będzie, że Gareth Bale pozdrowił chorą dziewczynkę z Realu Madryt, która zawsze kibicowała mu i innym, takiemu jak Roberto Carlos, który już nie gra. A my już przechodzimy do drugiego faktu. Bayern znowu zachwyca swoimi i wygrał nawet Puchar Świata.
Tutaj pomoc ze strony Aquino. Kimmich. Kimmich, potężne uderzenie, gol!
Jak widzieliście, Bayern już kolejny raz zachwyca całym Monachium.
1-0, 18 minuta. Widzieliśmy jeszcze sygnalizację sędziego bramkarza, który tutaj sugeruje.
Jak się czuje Boateng po śmierci byłej żony? Przechodzimy do pierwszego faktu. Jak wiecie, Gareth Bale jest bardzo dobrym piłkarzem Realu Madryt i niejedną bramkę strzelił. Ale czy wiecie o tym, że pozdrowił chorą dziewczynkę z Madrytu, że jest bardzo fajną dziewczynką i nie należy jej się życie w grobie. No i to trafiło do mediów, ale szybko zniknęło. Powiecie dlaczego. Nie spodobało to się jednemu takiemu nie za bardzo koledze, ale takiemu gościowi z Madrytu, który ma do czynienia z kamerami albo z kasowaniami z mediów. I on to skasował, bo nie chciał, bo nie lubiał nigdy Garetha Bale'a. Był za Ronaldo albo za Robertem Carlos. Ronaldo jak odszedł, to on był bardzo tym załamany. Jak Carlos też odszedł jeszcze wcześniej, to on tak samo był załamany. I wtedy już nikogo nie lubiał. Ale wiedział, że Gareth Bale powiedział, że Gareth Bale źle zrobił, bo powiedział, że ta dziewczynka jest bardzo niedobra. Gareth Bale jak to usłyszał, to chciał go zabić, ale wiedział, że to nic mu nie pomoże. No i dlatego wiedział, że dobrze zrobił, pozdrawiając dziewczynkę z Madrytu, bo ona też była chora. Przechodzimy już do drugiego.
Pierwszy raz piłkę w rękach ma Guzman.
Kolejne zachwyty Bayernu Monachium w pojedynku z Tigres, ale już z pucharem, bo to jest bardzo dobra drużyna i strzały były bardzo fajne.
Błyskawiczna tutaj pomoc ze strony Aquino. Kimmich. Kimmich, potężne uderzenie, gol! 1-0, 18 minuta. Widzieliśmy jeszcze sygnalizację sędziego bramkarza, Który tutaj sugeruje sędziemu, że ktoś stał przed nim.
Kimmich miał bramkę.
Gdzie jest Lewandowski?
Zobaczymy.
Zobaczmy dalej. I jak to oceni? Wydaje mi się, że ta bramka może być odwołana.
No i dlatego Bayern, to nie był taki fakt, to była taka ciekawostka, że Bayern wygrał, bo każdy to chyba już słyszał, że Bayern wygrał swój puchar.
Decyzja. Nie ma bramki. 0-0. Davies.
A my już przechodzimy chyba do kolejnej wpadki.
Davies nie dobiegł. Był Quinones. Davies, ale strzał zbyt lekki, żeby zaskoczyć Guzman.
Chyba do...
Ruszył już.
Jak się czuje Boateng po śmierci żony? No wiadomo, że jest mu smutno, ja mu się nie dziwię, bo po śmierci żony to by był każdy załamany. Ale on powiedział na jednym ze studiów, że nie wiedział, dlaczego zrobiła to samobójstwo. I my też tego jeszcze nie wiemy. Ale na następnym odcinku tego się na pewno dowiemy. I sorry za zacinanie.